Dzień dobry moi drodzy, w czterdziestym trzecim dniu na szlaku Łuku Karpat. Dzisiaj jest pierwszy dzień na Ukrainie, taki pełny dzień, będę szedł na Ukrainie. Może nie do końca pełny, bo jest jedenasta. Późno wstałem z tego względu, że głowa mnie w nocy bolała, dalej czuję jeszcze ból po czterech tabletkach. Nic nie chcę przejść, nie wiem jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej, już się poprawia, ale no to nie jest jeszcze to, co bym chciał. Robię za to śniadanie, może po śniadaniu mi oczywiście przejdzie. E, tak wygląda dzisiaj miejsce, w którym się rozstawiłem. To jest jakiś stary bar, który już jest, który nie działa po prostu. Są jakieś takie stoły, takie rzeczy. Obok jest ładne jezioro. A ja robię jedzenie, żeby zjeść, najeść się i żeby może mi głowa przejdzie, przejdzie, jak zjem. Pierwszy dzień na Ukrainie. Późno. Chciałem dzisiaj wcześniej wyjść, miałem budzik nastawiony, budził, ale nie byłem w stanie wstać. Za bardzo, za duży ból głowy po prostu miałem. Dzisiaj nie wiem ile przejdę, ale postaram się dużo przejść. Dzisiaj kilometrów, bo nie mogę, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tutaj dłużej niż dwanaście, niż czternaście dni być na Ukrainie. Dzisiaj takie śniadanie, kiełbasa biała z kuchenki gazowej i z musztardą. Bardzo dobrą musztardą tutaj Ukraińcy mają bardzo dobrą musztardę w takich fajnych woreczkach pakowaną. To jest dosyć dobre dla mnie w podróż, bo mogę to zakręcić i wiem, że mi się nie wyleje, nic się z tym nie zrobi w plecaku. Ciężko mi stąd wyjść, przez ten ból głowy nie mam siły, żeby się spakować z powrotem do plecaka i ruszyć. Najgorzej, bo wiem, że dopiero jutro będę się świetnie pewnie czuł. Mam nadzieję, że jednak jutro też mnie nie złapie ból głowy. I to jest takie męczące bardzo, bo chciałbym iść, chciałbym normalnie się czuć, ale nie zawsze jest to zależne ode mnie. To było miejsce, w którym dzisiaj jadłem, a tam z tyłu jest jeziorko i za nim spałem, więc tak to, tak to dzisiaj wygląda. My. No powiem wam, że nie można im odmówić ładnych domów. Widzicie z tej strony, jakie kolumny, jakie te wszystkie rzeczy? O, to jest druga strona. Jeszcze się buduje większe rzeczy. No ale powiem wam, nie wiem czyje to jest, na biednego nie trafiło. Dobry dzień. Dalej mnie głowa ćmi, tak pobolewa, już jest lepiej, ale wiecie, jest godzina czternasta, ile można wytrzymać. Ym, sprawdzałem też tu, jak sobie odpoczywałem, siedziałem, noclegi na jutro, albo nawet na dzisiaj. To za siedemnaście mam kilometrów Dobry hotel, tylko nawet tanio. Nie pamiętam dokładnie ile, ale najważniejsze jest to, że da się w nim zapłacić w obiekcie, więc jak przyjdę, to się zapytam, czy mogę zapłacić i, i iść spać, <laughs> bo jestem zmęczony. Mam nadzieję, że mi się to uda. Chodzi o to, żeby podładować tę baterię. Mm, oczywiście jeszcze mam na tyle baterii w powerbanku, czy baterii, energii w powerbanku, że starczy mi do jutra, do wieczora. No ale może dzisiaj bym się położył, w zależności jak daleko dojdę. Mam jeszcze coś pokazać, co dostałem. Nie wiem, gdzie to schowałem. Schowałem, żeby mi się nie zgubiło. Jak ja coś schowam, to naprawdę jest schowane. O, mam. Dostałem trzy, jak to się nazywa? Trzy wlepy. Nie wlepy, tylko trzy. Dostałem trzy naszywki od żołnierzy, którzy mnie tutaj po drodze sprawdzali. Powiedzieli, żebym wziął sobie na pamiątkę, żebym o nich pamiętał. No i wziąłem sobie. W sensie dostałem, no i wziąłem. Także tak one wyglądają. E, fajnie, fajnie, bardzo miło z ich strony. Po tej ukraińskiej tabletce, w sumie nawet dwóch na ból głowy, już mi przez... przestała mnie tak bardzo głowa boleć. W pewnym momencie e, już na oczy nie widziałem, wszystko mi się rozmazywało, ale jest znacznie lepiej, całe szczęście. Teraz w tamtą stronę muszę iść, tak na to patrzę, na tą drogę, no to tu nie jest droga aż tak zła. Chcę dojść do Busztynio, osiemnaście dwadzieścia kilometrów stąd, ale jest godzina szesnasta, więc pewnie nie zdążę już, niestety. Jakby, jakbym szedł pięć na godzinę, to dałbym radę, ale nie jestem, nie mam dzisiaj na tyle siły, żeby to zrobić. Po prostu za ciężko, słuchajcie, za ciężko jest. Przez, to, przez ten ból głowy, to jest naprawdę... Było parę dni bardzo takich ciężkich ze względu na zdrowie na, na tym szlaku Łuku Karpat i to jest jeden z tych dni, gdzie rozwaliło mnie dzisiaj. No. Plecy mnie też bolą, w sensie mięśnie mnie bolą, to może być jakaś grypa. No albo po prostu jestem przemęczony. To może być też, prze, też przez przemęczenie. Poza tym, idąc w ogóle tu przy granicy rumuńsko-ukraińskiej, idę na ukraińskiej stronie, jest bardzo dużo e, domów, takich domów willi, naprawdę. Tutaj ludzie mega bogato wyglądają, po prostu, w sensie wyglądają, no te domy tak mega bogato wyglądają. Możliwe, że to jest jakiejś jednej osoby, która się tu pobudowała i sprzedaje te domy, ale no, powiem wam, <laughs> i willa, dosłownie willa.
Jest jakiś objazd drogi, obejście drogi też mam, więc muszę iść bokiem. Wszystko tu się kurzy. Są mega dziury. I no i ludzie jakoś tam jadą, ciężarówki, auta, ja też muszę jakoś iść. Nie wiem jak daleko. Jak ile będę musiał obejść, to mam nadzieję, że niedużo, bo most to jest most w remoncie. Jak będę musiał zrobić pięć kilometrów więcej, to będę zły, bo nie wiem, nie wiem gdzie to prowadzi, ale gdzieś idę. Chyba z przodu będzie ok. Chyba ta, czyli prosto, to dobrze, bo myślałem, że gdzieś z dziesięć kilometrów będę miał objazdu, ale obejścia w sumie, ale jest ok. Za dziewięć kilometrów miałbym e, hotel, który kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tutaj mam hotel za pięćdziesiąt metrów, który kosztuje sto dwanaście złotych. No bo jest sto dziesięć złotych. Tamten jest troszkę tańszy. trzydzieści złotych różnicy. Powiem wam, jakbym miał dać dwieście w Rumunii, a tutaj sto, sto dziesięć, no to jest różnica. Tam oczywiście wiadomo, że taniej, ale nie chcę iść tych dziesięciu kilometrów. Jest siedemnasta, dzisiaj się źle czuję przez tą głowę, więc chyba już po prostu pójdę podpoczywać. To będzie na dzisiaj tyle. Poza tym mam blisko sklep. Jeszcze chyba do sklepu skoczę, może coś zjem. Nie wiem jak to będzie. Może będzie tu jakiś kebab, chociaż wątpię. Nie, raczej nie. Ale coś tam jeszcze sobie zjem na spokojnie. I ch- chyba sobie po prostu tutaj przyjdę. Sobie wezmę pokój na noc. Jest siedemnasta, więc jeszcze zdążę podłączyć sprzęt i go podładować, na czym mi bardzo zależy. No i idę do hotelu, idę. Potrzebuję zobaczyć, czy mają miejsce jeszcze. Siedzę przed zamkniętym hotelem, ładuję sprzęt i ponoć za dwadzieścia minut ma być ktoś, kto otworzy ten hotel. Nie wiem, czy będę miał tu w ogóle nocleg, jeżeli nie, no to nie wiem, postaram się tutaj siedzieć i ładować całą noc sprzęt. Może nawet się tu położę. <laughs> Nie wiem, zobaczę jak to będzie wyglądać. Póki co piję kolę, jem bułkę, którą z rana kupiłem, taką drugą, bo jedną już zjadłem. Czekam te dwadzieścia minut, przy okazji ładuję ile tylko mogę. Ech, Jak się nie zgodzą, to spytam się, czy nie mogę tutaj sobie posiedzieć, podładować. Posiedzę, podładuję. <laughs> A później, a później ten, jak pójdą, to dalej będę siedział, ładował. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Patrzę, to tutaj nigdzie kamer nie ma tak widocznych na mnie. Więc dobrze. No, więc dobrze. Ale hotel jest zamknięty. Tu jest jakaś folia, tak jakby on był w ogóle nieczynny. Tam restauracja, niby facet chciał odłożyć jakiś talerz do restauracji, ale napotkał na zamknięte drzwi, a wchodził tak, jakby miało być otwarte, więc coś się tu musi dziać. Tam dalej też jest jakoś tak pościelone i tak dalej. No nie wiem. Zobaczę za dwadzieścia minut, jak ktoś tu wpadnie i mi powie. Póki co relaksuję się. Głowa już mnie przestała boleć. I jestem bardzo fajnie, bo jestem na drodze, która prowadzi, taka boczna droga, mocno boczna droga, która prowadzi yy, dalej mnie, bardziej w góry trochę, ale później mam odbicie na swoją drogę, którą powinienem iść, więc jeżeli dzisiaj tu podładuję sprzęt, starczy mi on na następne pięć dni, to następne, za następne pięć dni powinienem być już w połowie, w połowie drogi do polskiej granicy, gdzieś około. Jak będę w połowie drogi, no to będzie ok. Gdzieś ludzie się, dzie-, dzieciaki się na mnie patrzą. Dobra. Dobra, zobaczymy. Na razie ładuję i, i, i jest spoko, bo ładuję. Telefon ładuje, wszystko ładuje. Może coś podładuję. Ale tak jakbym nie musiał wydawać pieniędzy. Gdybym sobie tu naładował sprzęt, to spoko. Jutro bym zrobił trochę kilometrów. Dzisiaj już też trochę zrobiłem. Nie zrobiłem jakoś super mega dużo, ale zrobiłem zawsze coś. Wiecie, głowa mnie dzisiaj bolała, więc nie ma co ode mnie dzisiaj wymagać. Ja sam od siebie dzisiaj nie wymagam dużo. Ludzie ym, piszą mi, pisze mi bardzo dużo osób, że, że ten, żebym uspokoił się, <laughs> żebym tyle nie szedł, tylko w końcu sobie zrobił dzień odpoczynku. No ale ja nie mogę, jakby nie mogę, nie umiem, nie umiem tak sobie zrobić odpoczynku jakoś tak. Jakoś tak muszę iść do przodu. Nie wiem, godzinę czekam ponad. Nikogo nie ma. Tutaj patrzyłem za tymi szybami. Jest karton gips wszędzie, więc jakieś pokoje robią, jakiś jest remont. Z tej strony, no jest, są jakieś recepcje, jakieś łazienki, coś takiego. Tam dalej jest restauracja. <laughs> I, i co tutaj można powiedzieć, że, że ładuję. <laughs> Już po dziesięć procent w jednym i w drugim powerbanku się naładowało. Jakbym jeszcze tak z dwie godziny, jest osiemnasta, dziewiętnasta, już jest dwudziesta, dwudziesta pierwsza.
Do dwudziestej drugiej może bym podładował. To poszedłbym sobie gdzieś już spać zamiast tutaj. To poszedłbym spać gdzieś pod namiot, <laughs> gdzieś przy jeziorze. Bo będę miał w miarę na tyle naładowane powerbanki, że powinno mi starczyć na trzy dni jeszcze. Albo na dwa. Takie po trzydzieści kilometrów. Więc jakby mi się to podoba, bo będę mógł po prostu pójść. Nie będę musiał tutaj czegoś szukać, żeby, żeby się przespać. Będę mógł iść po prostu dalej. Dzisiaj oczywiście w, w, poszedłbym tylko trzy kilometry maksymalnie o tej godzinie. Ale jutro, pojutrze bym był w stanie iść po prostu, prawda? Bo bym miał prąd. Czy ja mam jeszcze jakieś jedzenie? Sklep jest niedaleko, ale musiałbym odłączy-, odłączyć ten cały sprzęt, a nie chcę tego robić. Jakby. Mógłbym też tutaj spróbować spać pod tutaj <laughs> w, w śpiworze, ale nie chcę tego robić. Znaczy, chciałbym to zrobić, ale nie zrobię tego, bo tu jest brama i prawdopodobnie, nie wiem, później ktoś może przyjechać i zamknąć tą bramę. <laughs> Tu też jakieś sklepy są z drugiej strony. I jak tu są sklepy, no to też pewnie jak skończą pracę, no to zamkną to wszystko tutaj. Więc nie wiem, za dwadzieścia minut jest zachód słońca, <laughs> a ja jestem dalej w tym miejscu. Spoko w sumie. Ważne, że ładuję sprzęt. W tym w jednym, w drugim po dziesięć procent się podładowało. Jeszcze z godziny poczekam, dwie i będzie. Okej. Nie wiem, czy coś zobaczycie, ale tam jest remont. <laughs> Tak, tu jest remont. Się ładuje, tam ktoś sobie stoi, też chciał się dostać do, do hotelu. Tam jest, ale się nie dostanie. Ja też się na razie nie dostanę i chyba się nie chcę już dostawać. <laughs> W sumie. Chyba żeby powiedzieli, że dobra, trzysta hrywen, czyli jakieś trzydzieści złotych, spoko, mogę. Przynajmniej się wyśpię, jeszcze podładuję. A tak to nie, nie ma sensu. Super sad story dzisiaj jest po prostu. Czyli może nie do końca, ale za to dobrze, ładuję sprzęt i siedzę. I nieważne, ładuję, póki co ładuję. Położę się gdzieś tam przy rzece, niedaleko, z dwa kilometry stąd. Jutro mam nadzieję, że głowa mnie nie będzie boleć. Nie wiem właśnie, czy czasem nie chciałbym na przykład... Nie, właśnie też nie wiem, ile ja tu będę ładował to. To jest najgorsze, bo chciałbym podładować do końca to wszystko, ale wiem, że to mi się nie uda. <laughs> Nie będzie chciało mi się chyba tutaj tyle siedzieć. Wiecie, bo muszę się położyć spać, żeby z rana wstać, żeby się ogarnąć i pójść dalej, a póki co to się ładuje i dopiero z piętnaście procent jest. I zanim to się doładuje do fulla, to minie jakieś osiem <laughs> godzin, więc będzie jakaś czwarta nad ranem, albo nawet później.
Ale się ładuje, na razie spoko, się ładuje. Zobaczymy jeszcze, jak długo tutaj nie będzie zamknięta brama. O ile w ogóle ją zamkną, mam nadzieję, że nie. Tam ci faceci, co tu chcieli wejść do hotelu, też gdzieś tam siedzą. Nie wiem, co oni tam robią, ale siedzą tam. A ja siedzę tutaj, <laughs> bo tu jest prąd. O. No cóż, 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 zobaczymy. Póki co siedzę. Dopóki ktoś mnie stąd nie wygoni. Mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wygoni. Że ja pójdę sam z własnej woli w końcu. Mam chipsy jeszcze! O ja zapomniałem. Teraz mi się przypomniało, bo troszkę zgłodniałem. A tutaj nie będę gotował. Później dopiero może, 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 bo dzisiaj jestem najedzony. Poza tym mam jeszcze kurczaka z ostatniego, ale to już dla psów jakiś po drodze, nie będę go jadł. Um, nie spotkałem tutaj za bardzo bezdomnych psów. Widziałem jakieś psy biegające, ale były, miał obroże, więc raczej są czyjeś. Ale póki co nie spotkałem tutaj bezdomnych psów. Może gdzieś tam dalej w głąb bardziej pójdę, to coś spotkam. Właśnie widzicie, tak to wygląda. A poza tym jutro jak będę szedł tą drogą, no to ta droga jest taka dosyć mało uczęszczana, w sensie mało, jest węższa, taka wioskowa, więc to mi się podoba, bo... No dobra, ciężarówka przejechała właśnie ten, <laughs> ale będzie mniej tych ciężarówek, bo one będą raczej jeździły tymi głównymi drogami, żeby szybciej być. Żeby nie jeździć po tych dziurach. Im więcej dziur teraz tutaj na tej drodze, tym lepiej dla mnie, bo to będzie oznaczało, że ludzie będą omijać te drogi, chyba że są z tamtych wiosek. Pozdro. Poza tym ukraińskie kobiety bardzo ładne są. Trzeba to im oddać, no. Nie sądziłem, nie sądziłem, słuchajcie. No i, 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 i siedzę na razie. Idę zobaczyć, ile się podładowało. No w jednym szesnaście procent, w drugim sześćdziesiąt dwa procent. <laughs> Jest dobrze, jeszcze tutaj słuchawki ładuję. Mógłbym coś jeszcze ładować, ale chyba nie będę ładował. Jak odłączę mm, słuchawki, to pewnie tam to się będzie szybciej ładować. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Udało się znaleźć miejsce. Niestety nie jest to hotel, nad którym dzisiaj myślałem i to myślałem nad nim bardzo poważnie, ale pani przyjechała dosyć późno i stwierdziłem, że trochę się podładowałem, trochę naładowałem powerbanki i mogę iść gdzieś dalej. Starczy mi to przynajmniej na dwa dni. Troszkę przestałem się martwić tym, że prądu nie będę miał, bo za jakieś dwa dni powinienem trafić w miejsca, gdzie te noclegi będą i będę miał gdzie podładować e, swój sprzęt. Poza tym tam są bardzo tanie noclegi. Z tego co patrzyłem, to około dwudziestu złotych do pięćdziesięciu złotych, max do stu złotych za nocleg, więc to jest bardzo tanio. Najważniejsze jest tylko to, żeby po prostu nawet się nie wyspać, tylko podładować ten cały sprzęt i iść dalej. Ehm, dzisiaj pani za późno przyjechała do hotelu. Jakby była wcześniej, to może bym tam nawet nocował, ale tak to przynajmniej wykorzystałem to, bo podszedłem może z trzy kilometry dalej, gdzieś około, gdzieś tak mniej więcej na oko. I to był czterdziesty Trzeci dzisiaj dzień na łuku Karpat z Orszowy do Bratysławy. Tak to wygląda dzisiaj. Także widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.